Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj biorę się za hydraulikę w łazience, między innymi zgrzewanie rur PP. Takiego filmu na moim kanale jeszcze nie było, dlatego postanowiłem, że coś takiego nowego nagram. Będzie tam około 10-15 minut pewnie wyjdzie. Pokażę Wam, na co zwrócić uwagę, opowiem Wam, jakie kształtki, jakie kolanka używam na obecnym zleceniu. Wiadomo, że musicie, każda łazienka jest inna, zależy jakie macie podejścia i jakie musicie kolanka mieć, 3/4, gwinty wewnętrzne, zewnętrzne. Za chwilę Wam powiem, jakie ja kształtki, złączki będę używał na tym zleceniu. Część hydrauliki mam już wykonanej. Pokażę Wam, jak się zgrzewa, a na koniec myślę, że przejdziemy do łazienki i pokażę Wam po prostu, jak to wygląda na gotowo zrobione. Bo tak jak jeżeli ktoś nie ogląda moich filmów, to tak pokrótce powiem, że w łazience to praktycznie cała hydraulika była do zmiany, bo będą dwa zestawy podtynkowe zamontowane, trzeba doprowadzić wodę do spłuczki, grzejnik do przesunięcia jest praktycznie na drugą ścianę, dopływ pralki, tak samo jest dużo, dużo zmian było hydraulicznych, nowa łazienka, ale dużo zmian. I kolejna sprawa było, trzeba było wykuć miejsce pod odpływ liniowy, o tym też jest film, jak zamontować odpływ liniowy ścienny, przyścienny, ścienny, przepraszam, to zapraszam też do mojego poprzedniego filmu. Żeby za bardzo nie przedłużać, powiem Wam, jaki materiał mam tutaj przygotowany, jak zacząć zgrzewać i na co zwrócić uwagę. Pierwszy temat to jest mufa łącząca. Jeżeli chodzi o średnicę rury PP, które używam na tym zleceniu, to są rury 20. Wcześniej częściowo instalacja w tej łazience była wykonana właśnie z takich rur i stwierdziłem, że będę dalej kontynuował. Kupiłem, bo wcześniej miałem zgrzewarkę do rur, która już nie działała, ona miała parę lat. Nie jest to drogi zakup, bo ta osobiście płaciłem za nią chyba 218 zł w Castoramie kupiłem, jak dobrze pamiętam. Nie są takie duże pieniądze, wiadomo, że są też droższe zgrzewarki, ale ja takie rzeczy rzadko mi się zdarza robić, dlatego nie ma co inwestować, kupować zgrzewarki za 400-500 zł, jak w ciągu roku powiedzmy użyję ją 3-4 razy, tak? Wiadomo, że najlepiej, jeżeli macie kogoś do pomocy, żeby wykonywać taką instalację, bo wiadomo, gdzieś trzeba coś przytrzymać, tutaj czasami ciężko jest w pojedynkę, że tak powiem, zrobić to. Ja sobie zrobiłem tutaj taki tymczasowy stół z palety, postawiłem ją na wiadrach, tu z drugiej strony mam taką dużą paletę, na której gres przyjechał wieloformatowy i po prostu wkręciłem sobie na ścisk stolarski, sobie przykręciłem do tej palety, żeby miał większe pole manewru, tak? Bo jak zgrzewacie z dwóch stron, to wiadomo, podnosicie, to wam może się skleić, ta maszynka, ta zgrzewarka może wam wypaść, nie daj Bóg się oparzycie. Oczywiście najlepiej robić takie rzeczy w rękawicach, Ja osobiście w rękawicach nie przepadam, nie lubię pracy w rękawicach, używam ich po prostu rękawic, że tak powiem, w ostateczności. Co Wam będzie jeszcze potrzebne, to na pewno nóż, obcinak do rur PP. Są tańsze i droższe, ja tak kupiłem taki ze średniej półki cenowej, tak jak mówię, ja akurat na rurach PP rzadko pracuję, dlatego nie chcę inwestować, nie wiadomo jakie noże dobre. Co innego, jakbym często to robił, na przykład 2-3 razy w miesiącu używał, no to wiadomo, że trzeba wtedy zaopatrzyć się w lepszy sprzęt. Jeżeli chodzi o instalację, tak jak mówię, część już mam przygotowaną wcześniej, zgrzewałem sobie właśnie, tak jak widzicie na tym stole, takim prowizorycznym na chwilę, ale lepiej jest stać na wyprostowanych plecach i sobie zgrzewać, niż gdzieś tam się schylać na plecach, na kolanach się schylać, kucać i sobie zgrzewać tą instalację. Ale no wiadomo, że całej instalacji nie jesteście w stanie zrobić w jednym miejscu, czy nie przeniesiecie jej później do łazienki. Niestety część instalacji trzeba zgrzewać na bieżąco w łazience. Jest to utrudnienie, a tym bardziej jeżeli pracujecie pojedynkę. No ale wszystko jest do ogarnięcia. Musicie sobie rozplanować, gdzie zrobić podejście najpierw, żeby później można było Wam się łatwo łączyć, bo wiadomo, zgrzewarka Wam gdzieś w ściany tam wszędzie Wam też nie wejdzie. Musiałem sobie podkładać w paru miejscach, żeby ta zgrzewarka mi weszła, żeby mógł sobie rury zgrzać tak, jak powinno być to zrobione. Wracając do tematu materiału, rura, przedłużka, tak zwana mufa, kolanko 1/2 cala z gwintem wewnętrznym, to będzie akurat używana do podłączenia zestawów podtynkowych, bo w strefie tam, gdzie będzie umywalka i kabina, strefa prysznicowa będą zestawy podtynkowe, o tym też już zresztą mówiłem na tym kanale. Przedłużka z rury PP20, 3/4 cala, gwint zewnętrzny, kolanko zwykłe bez gwintu do zgrzewania, kolanko 3/4 cala, gwint zewnętrzny, przepraszam. Tu już mówiłem, kolanko 1/2 cala, gwint wewnętrzny. No i wiadomo, cała rura PP, tak, bo już nie wiem, około 2 metrów ona ma długości, w różnych chyba są długości, różne długości możecie kupić. To jest oczywiście do ciepłej i zimnej wody uniwersalna. Za chwilę Wam pokażę, jak zgrzewać. Widzę, że grzewarka do rur zaraz mi się do końca nagrzeje. Musicie zwrócić uwagę oczywiście na temperaturę. Jeżeli chodzi o zgrzewanie rur PP, zwłaszcza 20, producent poleca zgrzewać w temperaturze 250 stopni. I najważniejsza sprawa, musicie wyczuć moment zgrzewania, tak? Bo jeżeli przegrzejecie sobie rurę, będziecie zbyt długo trzymać w zgrzewarce, po prostu to Wam się prześwit wam się zaklei i rura nie będzie miała przepływu. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Wiadomo, że na początku najlepiej sobie poćwiczyć, tak? Wziąć jakieś tam kawałki, kupić 3-4 złączki więcej, pozgrzewać sobie to, zobaczyć, czy Wam to wychodzi, jak na co zwrócić uwagę, bo jeżeli zaczniecie zgrzewać od razu za instalację, to się okaże później, że po odkręceniu wody wam nie macie przepływu, będziecie musieli wszystko rozbierać i poprawiać, a na pewno byście tego nie chcieli. Kolejna ważna sprawa to jest czas grzewania. Jeżeli chodzi o rurę 20 mm. Mówimy tu oczywiście o rurze PP. Czas zgrzewania to jest 5 sekund. Jeżeli za krótko, tam się to tworzywo nie stopi wystarczająco, a jeżeli za długo, tak jak wspominałem przed chwilą, Wam się zgrzeje wszystko w całości i nie będzie tego prześwitu, żeby woda mogła swobodnie przepływać. Kolejna sprawa, jeżeli już sobie zgrzejecie, odczekacie te 5 sekund, wyciągniecie złączki i rurę, to macie jeszcze powiedzmy 2-3 sekundy na skorygowanie, bo jeżeli Wam gdzieś tam krzywo wejdzie czy coś takiego. A kolejna sprawa, czas schnięcia, czy czas schnięcia, czas, w którym potrzebujecie, żeby ta rura stygła, to jest około 3 minuty, tak? Czyli od razu nie możecie tego składać, bo to jest jeszcze, ta rura jest jeszcze ciepła, musicie się zająć w międzyczasie zgrzewaniem czy docinaniem kolejnych elementów, żeby później złożyć to w całość. Tak jak mówiłem wcześniej, później przejdziemy do łazienki i pokażę Wam, jak ta instalacja przeze mnie jest wykonana, jak to wszystko wygląda i na co zwrócić uwagę. I ewentualnie oczywiście, jeżeli będziecie mieli do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Będę się starał w miarę możliwości, jeżeli czas na to pozwoli, odpisywać. Tu mam część, którą mam wcześniej przygotowaną ze starej instalacji, która była odciąłem sobie po prostu nożem w ścianie. I do tego zrobię złączkę, dokleję kawałek rury i zrobię podejście do głównego zasilania do wody, które będzie przesunięcie z prawej strony łazienki na lewą stronę. Także tak, na co zwrócić uwagę? Bierzemy, tutaj akurat będę stosował, bo wiadomo, ta część idzie do ściany, muszę zastosować też kolanko, które mi przedłuży rurę, żeby mógł się podłączyć do głównego zasilania. Jeżeli chodzi, pierwszym tematem pójdzie właśnie ta rura i złączka tak zwana mufa. Pokażę Wam z bliska, żebyście widzieli, jak to wygląda. Tak jak mówiłem, jest około 2-3 sekundy ewentualnie jeszcze na poprawienie tego, bo jak gdzieś tam ze skosa coś pójdzie lub kolanką nie przekręcicie w tą stronę, to jeszcze macie te 2-3 sekundy, żeby to zrobić. I najważniejsza sprawa, tak jak wspominałem, musi być odpowiedni prześwit. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tutaj jest wystarczający. Jeżeli wam taki z tej strony, jeżeli wam taki kołnierz powstanie, to znaczy, że jest rura dobrze zgrzana. Jeżeli wam wypłynie za daleko, to znaczy, że macie też rurę przegrzaną i każde połączenie w miarę możliwości najlepiej jest sprawdzić.
I kolejna sprawa, o tym jeszcze nie powiedziałem. Element zgrzewający, rura powinna wejść około 14 mm. Jeżeli nie macie pewności, ile Wam po prostu ta rura do tej zgrzewarki weszła, to warto sobie na przykład, tak jak ja zrobiłem, dla przykładu jakimś markerem czy ołówkiem czy czymś zaznaczyć te 14 mm i wtedy wiecie, jak głęboko ta rura ma wejść. Pewnie będziecie pisać też w komentarzach, a dlaczego Pexa nie robię i tak dalej. Tak jak mówię, cała instalacja była tutaj wykonana w łazience z rury PP20. Stwierdziłem, że zawsze to coś będzie nowego na moim kanale, a już nie będę zmieniał na Pexa, jakiś przełączek robił i tak dalej. Wiadomo, że na Pexie się szybciej trochę pracuje, bo wystarczy zaciskarka, tak, i macie moment to zrobione. No na zgrzewarce niestety, znaczy niestety chwilę dłużej to zajmuje. Tak jak widzicie, to jest połączenie wykonane prawidłowo. Musicie uważać, żeby się nie poparzyć, dlatego mówię, że lepiej to zrobić w takich grubszych rękawicach, a najlepiej, jeżeli macie drugą osobę do pomocy, która wam ewentualnie tą zgrzewarkę przytrzyma, czy dociśnie z drugiej strony. Tak jak mówiłem, ja sobie to poradziłem. Przykręciłem sobie na ścisk stolarski, żeby to wszystko mi nie latało.
Więc tak, instalacja hydrauliczna rozprowadzona. Miałem tylko niebieskie otuliny, ale to nie ma większego znaczenia, to jest po prostu ewentualnie, żeby ułatwić pracę. Jak macie więcej rur, żebyście się po prostu nie pomylili z podłączeniem ciepła, zimna i lub odwrotnie, tak? Tutaj mam, tak jak mówiłem, grzejnik będzie tutaj przeniesiony. Zamocowałem sobie to na płytach OSB, wiadomo, żeby się tego czegoś przykręcić. Tu pralka, odpływ, tak jak mówiłem, że później po prostu będę musiał tylko zamienić to kolanko na, albo jakąś zrobić jakieś przejście na podłączenie do pralki na 30. Zdałem 50, niech już jest, tak jak wspominałem wcześniej. Zaszkodzić na pewno nie zaszkodzi. Jeżeli chodzi o podłączenie do spłuczki, warto zrobić to na sztywno, nie stosować żadnych wężyków. Wężyk ma być tylko tutaj w spłuczce, gdzie widzicie. Ewentualnie jeżeli Wam kiedyś może ten wężyk trzaśnie, to tutaj się nic nie stanie, zawsze wężyk możecie wykręcić i wymienić, ale jeżeli sobie tutaj zamontujecie jakiś wężyk, no to wiadomo, że już trzaśnie Wam będzie, a tym bardziej, że tutaj będzie zabudowa, będzie wszystko zamknięte. Wężyk by był, gdzieś woda się Wam skraplała, leciałaby woda, nigdy nie wiadomo, co się stanie. A później byście musieli rozbierać, bo płyty kartonki by Wam by wszystko zagniło, tak? Tak jak mówię, lepiej zrobić wszystko na sztywno, a tu jest akurat rura PP, tak jak widzieliście wcześniej, jak zgrzewałem 20. Wszystko fajnie się gra. Tutaj mi wychodzi, muszę jeszcze lekko podkciuć, bo tam mi rury wysunąłem sobie trochę do góry na czas grzewania, żeby mógł po prostu dojść tam z grzewarką, tak, bo był problem. On tam jeszcze manipulacja była na tych jakieś 3-4 cm manipulacja w tej otulinie, dlatego wyciągnąłem sobie do góry, teraz je wypchnę na dół, ale poczekam jeszcze, sprawdzam wszystkie łączenia, ale żadnego przecieku nie ma, tak jak mówię, jak dobrze zgrzejecie, to jest na lata, wam się nic tutaj nie dzieje. Odkręcimy jeszcze, woda leci do spłuczki, czyli wszystko ok, tutaj mamy wszystko suche, nic się nie dzieje, ale mówię tak, poczekam jeszcze parę godzin, zamknę to dopiero dla pewności, ale skoro na chwilę obecną nic nie leci, to raczej się później już nic nie powinno z tym dziać. No zostanie mi jeszcze podłączenie. Zakręcę może tą wodę, bo to będzie przeszkadzało podczas filmu. Zestawu podtynkowego, ale jeszcze jedno mam pytanie do właściciela, będę musiał z nim umówić, żeby tu przyjechali. Mianowicie, że tutaj ma wychodzić słuchawka z tej strony od dołu czy od boku, bo na jednym projekcie widzę, że jest tak, na rysunku widzę, że z dołu, dlatego muszę to uzgodnić, bo dlatego sobie to zostawiłem. W międzyczasie sobie po prostu tu przykręcę płytę brakującą zieloną, bo teraz już mogę, jak już wiem, że jest wszystko podłączone dobrze, nic nie cieknie. Wtedy drugą płytę zamknę, tutaj się zlisuję z odpływem. No i co?
Tutaj zamknę w całości, przychodzą zielone płyty na drugą warstwę, czyli na to nie patrzcie, że to jest tak powyrwane, po prostu i tak musiałem wyciąć większy otwór, żeby po prostu się tutaj do czegoś złapać, tak? Bo inaczej by nie było z tym, nie byłoby innej możliwości, że tak powiem. Tutaj sobie wkleję albo przykręcę na profilach kawałek płyty i plus w całości zamknę dużą płytą, tak że nic nie będzie jakichś dużo łączeń, bo ta ściana nie będzie w płytkach, tylko będzie malowana, ale podwójne płytowanie zawsze też wszystko wzmocni. Tak samo tutaj o 10 cm musiałem sobie wyciągnąć płytę, bo otwór drzwiowy jest za szeroki i była rozmowa z właścicielami, że jest do zmniejszenia. Także myślę, że na dzisiaj z hydrauliki to tyle. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.